Na kanale Podskarbnica Dzisiaj mamy trochę inny kadr Bo po choinka Poza tym chciałam zrobić wianek Taki na drzwi Więc zrobię przy was I jak słyszycie moje dzieci A pewnie słyszycie to przepraszam Ale są blisko dzisiaj e, Więc będzie na pewno ich słychać Czytam aktualnie książkę od Lukowa z miłością I muszę wam przyznać Że to jest to na co czekałam Co prawda dopiero zaczęłam 38 strona ale bardzo dobrze się na niej bawię i po prostu jak tylko to skończę. I zrobię obiad, a potem po nim posprzątam, to usiądę z nią i zamierzam czytać. I mam nadzieję, że przeczytam troszeczkę więcej dzisiaj, bo naprawdę mam szczerą ochotę na tą książkę. A wczoraj wieczorem chciałam ją poczytać, ale oglądaliśmy wieczorem film i tak go nie skończyliśmy, więc teraz z dwa tygodnie będę czekała, żeby skończyć film. A jestem bardzo ciekawa zakończenia. No nieważne, będę dzisiaj czytała tą książkę, ale w tym momencie będziemy robić wieniec. Teoretycznie chciałam kupić w tym roku, bo od dwóch czy trzech lat robię sama. I robię sama z takich ścinek, po prostu e, z choinki. Jak kupujemy choinkę, to zawsze gdzieś tam jakaś gałązka jest do ścięcia, więc na ogół robię po prostu z tych ścinek. I on jest taki, wiecie, taki biedny, chudziutki i w ogóle, ale jest, i jest generalnie za darmo w jakimś tam stopniu, no bo wykorzystuję po prostu to, co mam i na przykład normalnie bym te gałązki wywaliła, a tak to je zaplotę i sobie jeszcze wiszą. E, prawda jest taka, że jeśli chodzi o mnie to wiszą cały rok znaczy wiecie z drzwi go zdjęłam to jest zeszłoroczne oczywiście z drzwi go zdjęłam, ale no siedział tak sobie o w piwnicy, więc muszę to po prostu teraz wszystko wyplątać, odczepić te elementy które będę chciała użyć jeszcze raz w tym roku no i zaplatać na nowo czy to jest dobry pomysł, że ja to robię w pokoju w którym jest dywan? Absolutnie nie czy to jest dobry pomysł robić to na e, obróciku nowym świątecznym? Raczej też nie ale kto by się tym przejmował ja to zrobiłam tak, za pierwszym razem, że wzięłam wieszak, taki wiecie, normalny wieszak, tylko metalowy, bo one są takie giętkie i po prostu go wyjęłam jak najlepsze kółko mi się udało. No potem jakoś przywiązuję te wszystkie gałązki, jakoś tam jak mi się uda i jak mi się chce. Um, przyklejam całą resztę klejem na gorąco, także muszę to zaraz rozmontować. Tu mam jeszcze jakieś inne takie wiecie, wstążeczki, jakieś różne inne takie duperelki, które będę chciała użyć. Um, tu mam jakąś szeszunię, w razie czego tam znajdę na pewno jakieś inne jeszcze rzeczy, które by tu się przydały, tu mam jakieś kolejne wstążeczki, ale to już ich na pewno jest za dużo, mam taki wiecie... Tasak normalny do cięcia, gdybym potrzebowała uciąć większą gałązkę. Mam nożyczki i mam nitkę. Nie używam żadnego sznurka, używam nitki, bo nitkę mam w domu, a sznurek, mimo że tani, musiałabym iść i kupić. A ja generalnie, jeśli chodzi o wszystko, absolutnie o wszystko, korzystam z tego, co mam w domu. Bardzo rzadko kupuję coś, żeby coś zrobić. Um, tak samo nie wiem, jak gotuję jedzenie i po prostu czegoś nie mam, to używam zamiennika albo szukam zamiennika albo coś tam, wiecie, nie letę specjalnie do sklepu. E, I mam też na gorąco oraz dodatkowe dodatkowy klej, bo tego już jest na tyle mało, że na pewno trzeba po prostu wsadzić więcej. A on się jeszcze nie utrzyma. Em, polecam taki pistolecik, bo on jest naprawdę tani, a dużo rzeczy da się tym e, fajnie skleić i utrzymać. Także co, ja się zabieram do rozwiązywania tego dzieła poprzedniego. Poszłam rozmontować e, stary wiadek do kuchni, żebym aż tak tutaj nie nabrudziła i tak nabrudza. Będę musiała na pewno odkurzyć po tym wszystkim, ale e, no, było mi wygodniej po prostu. Także mam moje pseudo kółko. I co? I zaczynam od gałązek po prostu. E, czy mam jakiś konkretny plan? Absolutnie nie. Pójdziemy na żywca. Zastanawiam się, czy zostawię to czerwoną wstążkę, czy użyję jakiejś innej, bo ona już jest taka trochę wyświechtana, a nie wiem, czy dałabym radę to zdjąć. E, na razie zostawię. No ja ją przykleiłam i zobaczymy, co będzie dalej. Odłożę tylko książkę i kubek. Dobra, myślę, że dobrym pomysłem byłoby jeszcze posiadanie rękawiczek. Ja oczywiście mam takie w domu, ale ich ze sobą tu nie wzięłam, bo ja w tym roku mam świerk. Zawsze kupowaliśmy, zawsze kupowaliśmy jodły, a w tym roku kupiliśmy świerk, żeby po prostu pachniało nam ładnie, bo faktycznie te jodły tak praktycznie w ogóle nie pachną. Są ładne i niekujące, ale nie pachną, a świerk pachnie, także pachnie nam cały ten pokój. Co prawda, już się zaczynam przyzwyczajać, mamy choinkę od wczoraj, a już się zaczynam przyzwyczajać i trochę nie czuję tego zapachu, a dopiero jak wejdę do pokoju albo na przykład przyjdę do zworu ale pięknie pachnie. Także co, no biorę sobie takie, wiecie, gałązki jakoś to przymocowuję um, nitkami tak, żeby po prostu um, się porządnie trzymało i się nie ruszało, nie rozpadało. I ja, jak mówiłam przed chwilą, używam po prostu zwykłej takiej nici bawełnianej, bo one są na tyle cienkie i mało, no po prostu nie będzie ich widać. Tak, jakby na przykład jakiś jutowy sznurek, to wydaje mi się, że byłby za gruby po prostu i byłoby to widać. Także lecimy z montażem. Myślę, że to będzie dobre miejsce. jak ja tak sobie tu zawiązuję to wam opowiem o tej książce którą zaczęłam czytać, bo co prawda jestem na jakiejś 40 stronie, ale jaki klimat jest tej książki mogę wam powiedzieć też nie jest do końca zimowy, natomiast cała akcja znowu dotyczy nam lodowiska, tym razem nie hokej a łyżwiarstwo figurowe, myślę, że tam po tej okładce można się domyślić, bo tam są łyżwy z tyłu no i mamy motyw enemies to lovers z tego co rozumiem też slow burn przepraszam telefon no halo no, papa. To ja mówiłam. Aha. Slowborn, Enemies to Lovers. No i też jakaś tam jakiś rodzaj rywalizacji chyba nie do końca, bo tu mamy taki motyw, że mamy dziewczynę, która ma lat 26 i chłopaka lat 29, ale chłopaka jeszcze za dużo nie wiem. Jeszcze nic właściwie o nim nie wiem. Oprócz tego, że wygrywa wszystkie zawody i w ogóle. I że się rozstał ze swoją partnerką łyżwiarską. No i po prostu nasza główna bohaterka dostaje propozycję. Taką lekko nie do odrzucenia, że ma z nim jeździć. Jeszcze nie wiem, jak ona na to zareagowała, bo dosłownie skończyłam na tym, kiedy oni, w sensie ten chłopak, chociaż się słowem nie odezwał, wraz ze swoją trenerką proponują jej, żeby właśnie z nim jeździła. Um, I ona po prostu jest absolutnie w szoku i nie odpowiedziała, więc ja jeszcze nie wiem, czy ona się od razu zgodzi, czy dopiero później. No, oczywiście jeździć ze sobą będą. Natomiast klimat mi się bardzo podoba, bo to jest taka troszeczkę zgorzkniała, jest ta dziewczyna, jest trochę zmęczona już tym wszystkim, ona już nie ma takiej podniety tym, tym łyżywiarstwem i tak dalej, po prostu, wiecie, zaliczyła bardzo dużo niepowodzeń, bardzo dużo jej nie wyszło, bardzo dużo jakichś takich upadków i te sprawy, i, i po prostu jest zmęczona, a jednocześnie nadal dąży, wiecie, do celu, nie chce się poddać, chce po prostu jeździć. Chociaż jej oferują, żeby już uczyła młodsze grupy, zamiast po prostu się skupiała na swojej karierze, bo, wiecie, jakby już jej tak trochę okiem brugają że już nic nie osiągniesz, a ona nie chce, ona, wiecie, nie chce się poddać i chce spróbować jeszcze raz, raz, chce, wiecie, mieć to mistrzostwo gdzieś tam w swoim CV wiecie, w takich osiągnięciach życiowych, e, także powiem, no i ona jest właśnie taka z jednej strony zdeterminowana, a z drugiej strony taka trochę zgorszkniała, już taka, wiecie, i po prostu strasznie mi się to podoba, nie wiem, nie wiem dlaczego, bo teoretycznie powinniśmy lubić raczej takie, wiecie, pozytywne postaci, e, ale to jej takie trochę zmęczenie tym wszystkim bardzo mnie urzeka i po prostu się z tym utożsamiam w jakimś tam stopniu, także dobrze się czuję, a ja zamiast, wiecie, gadać miałam e, bądować. Raczej gadać też miałam, ale miałam montować w trakcie gadania. Także tak, usiadłam tutaj dzisiaj do Was na dole, czyli jakby wiecie, w innej przestrzeni niż normalnie nagrywam. Ja generalnie nie bardzo lubię nagrywać w innych kadrach niż ten do góry, bo ja nie mam Instagramowego domu. Absolutnie nie. Cały mój dom się nadaje. Cały dom, w którym mieszkam, nadaje się do remontu którego zrobić nie będziemy, robić nie będziemy, także ym, no nie bardzo lubię nagrywać w innych pokojach i tak dalej, ale no czasami. Trochę nie mam wyboru, dzisiaj teoretycznie mam, po prostu chciałam, wiecie, usiąść przy tej choince i trochę tu spędzić czasu. A poza tym, no, lepsze warunki mam tutaj, bo mam po prostu stół do tego, żeby zrobić sobie ten wianuszek. No i druga sprawa jest taka, że trochę mi tu dziwnie, bo mam dosłownie za ścianą dzieci i chociaż to są moje dzieci praktycznie się przy nich niczego nie wstydzę, tak jednak, wiecie, muszę się rozkręcić z tym, że siedzę tu i gadam i oni słyszą co ja mówię i w ogóle zajmują się sobą co prawda, ale jednak i mówię takim, wiecie, przyciszonym głosem. Także śmieszne to jest bardzo. Naprawdę nie lubię nagrywać z kimś w pomieszczeniu. Parę razy mi się zdarzyło nagrywać na przykład przy moim partnerze, bo nie wiem, źle się czuł i leżał w łóżku, a ja już bardzo chciałam nagrać, więc po prostu nagrywałam, a mam y, książki w sypialni, więc najczęściej nagrywam, prawie zawsze nagrywam w sypialni no i po prostu został i wiecie, mimo tego, że no absolutnie wierzę że nagrywam i tak dalej, no to jakoś tak dziwnie się czułam że on tam był i mnie słuchał i mimo tego, że nagrałam raz czy dwa razy taki film z nim w pokoju to za każdym razem mam wrażenie, że taka jestem mniej naturalna, że troszeczkę wiecie, bardziej sztuczna, że troszeczkę bardziej zwracam uwagę na to co mówię, jak mówię, o czym mówię i w ogóle um, i po prostu nie lubię i wydaje mi się to śmieszne bo dużo osób zresztą z Was mi pisało że um, lubicie nie wiem, gdzieś tam mój content, bo jestem naturalna no, że to jest takie, jakby się siedziało właśnie z kawką, z koleżanką i tak dalej, bo nie wiem, no nie jestem typem osoby, która będzie siedziała, wiecie, przez cały film w ten sposób, pokazując tylko i wyłącznie profil, bo przecież ładniej człowiek wygląda z profilu niż, wiecie, i tak dalej, i po prostu, no ja nie jestem taki, takim typem człowieka i raczej, no gadam, co mi tam, wiecie, się zechce, co też niekoniecznie jest dobre, natomiast, no taka jest prawda. I no, za każdym razem, kiedy właśnie miałabym nagrać gdzieś, to czuję takie skrępowanie, tak samo jak na przykład idę ulicami, nie wiem, chciałabym nagrać jakiś ładny kadr, no to wiecie, stresuje mnie to, że ludzie na mnie patrzą i widzą, że nagrywam, mimo tego, że mamy, wiecie, czasy, w których wszyscy praktycznie mają telefon, internet i gdzieś tam każdy wie, jak to wszystko wygląda, um, a jednak mam wstyd, tak samo jak, nie wiem, jestem w lumpeksie, na przykład ostatnio wam nagrywałam jakiś tam fragment bycia w lumpeksie i chciałam nagrać po prostu jakieś tam chociażby, wiecie, 30 sekund bycia w tym lumpie, no i fakt faktem nagrałam. I, i, ale wiecie, nie nagrałam już jakiegoś takiego ładniejszego kadru, ładniejszy kadru w tak MPEK-ie. ale wiecie, nie nagrałam jakiegoś takiego szerszego kadru i w ogóle tylko wiecie, tak wszystko przybliżone, żeby nikt absolutnie nie zauważył, że ja wiecie, nagrywam. I, I też mam wrażenie, że jest co innego, jakbym faktycznie nagrywała, wiecie, w tą stronę. E, wiecie, no pionowo, e, trzymałabym tak telefon i bym nagrywała, na przykład powiedzmy na TikToka, no to łatwiej jest, wiecie, zamaskować nagrywanie. No bo trzymam telefon tak, jakbym coś czytała, z niego korzystała, no ale jak już trzymam tak. Ewentualnie mogę ściemiać, że gram w jakąś grę, no ale wiecie, no od razu widać i no, teoretycznie co do kogo obchodzi, czy ja nagrywam. I jakby tych ludzi absolutnie to prawdopodobnie nie obchodzi. I nawet jeśli ktoś na mnie spojrzy i psa się, o Jezu, kolejna nagrywająca, em, no to nic to nie zmieni w moim życiu absolutnie, nawet jeśli ten ktoś by skomentował to, że nagrywam na głos. Ale no mam jakąś taką, wiecie, blokadę, obawę i nie umiem się jeszcze tego pozbyć. Przez tą całą paplaninę na razie zrobiłam jedną gałązkę. I postaram się nabudować, żeby to było jak najbardziej grube, ale nie mam jakiegoś mega dużo tych, chociaż może jak na wieniec Mam tyle gałązek, ale pięknie pachną. O Jacie! Zobaczymy, jak to wyjdzie w ostateczności. Mam nadzieję, że wyjdzie ładnie. No ale tu mam na przykład, o widzicie, taką po prostu musiałam już to wyciąć z choinki, bo samo było ułamane. Także sobie tutaj utnę ten fragment. I sobie poucinam te zielone części, a te brązowe będziemy wywalać, no bo nam są niepotrzebne. To, to tymi małymi, potem najwyżej. Ojejku, luki będziemy urywać, znaczy się zatykać. To też, to też. Dobra. I wiążemy dalej. Gdzie ja mam to sobie rzucić, żeby mi to nie przeszkadzało? Dobra, to myślę, że ja sobie to po prostu obwiążę i wrócę do Was, jak już będę miała całą zieleninę gotową. Mam tyle i myślę, że starczy, bo już normalnie mnie ręce bolą. Resztę jakoś obwiążę z i powinno się fajnie trzymać. Także wrócę do Was z efektem końcowym. Wygląda tak i chyba już tak zostawię już chyba nie będę nic kombinować. Trochę mam mało tutaj jakichś dodatków, zastanawiam się nad bombkami, ale z drugiej strony nie wiem, czy to już nie będzie przesada tu jest dzwonek, tu kokardka, tu są szusunie, jak jeszcze dodam pompki to chyba będzie za dużo, co? może nie najpiękniejszy ale własnoręczny, z godzinę tu siedzę i go robię mam jeszcze trochę igiełek, w sensie wiecie choinki tutaj, miałam jeszcze takiego konika ale użyłam białej wstążki i po prostu on mi tu nigdzie teraz nie pasuje i taką choineczkę i myślałam, że sobie po prostu je Obie tutaj przypnę, ale chyba nie. Zobaczę, czy mam jeszcze coś, bo może coś takiego wiecie, znajdę, co leży i co jest mi niepotrzebne. Może przyczepię. Jak przyczepię, to Wam pokażę, ale na tą chwilę wygląda w ten sposób, i jest spoko. Dobra, wracamy po małej przerwie na przebitki z jedzonka z wczorajszej kolacji. I co? I zostawiam tak jak jest. Zadałam jeszcze tutaj tylko tą gwiazdeczkę. Mm, I boję się, że Szeszunie mi odpadną, więc może jeszcze Szeszunie troszeczkę bardziej tu przykleję, bo ta jedna to to już w ogóle tak trochę się trzęsie. No ale tak, chyba tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Ja lecę robić obiad, a później sobie usiądę z. Odlukowa z miłością. Wiecie co wam jeszcze powiem o tej książce? Absolutnie nie podoba mi się okładka, chociaż nie jest aż tak tragiczna, żeby się nie dało na nią patrzeć, no bo jakby jest w klimacie. Mamy tutaj łyżwy, mamy bukiet. Lukowa z miłością. Jak na razie nie rozumiem za bardzo tego, ty tego tytułu, bo on i to jest w ogóle oryginalny, tak? From Look of With Love, taki jest tytuł? From Look of With Love. Oryginalny, więc tytuł jest dobrze przetłumaczony. Ale no jak na razie to nie wiecie, się strasznie nienawidzą, więc zastanawiam się co tu będzie, czy to będzie jakiś taki motyw, wiecie, listów, czy nie wiem, kwiatów, jestem strasznie ciekawa w ogóle to jest totalny grubas, bo ta książka ma 500, prawie 600 stron także w sumie się cieszę zastanawiam się czy ją zaznaczać, bo właściwie na razie jeszcze nie do końca miałam po co Ym, i zastanawiam się czy wiecie, wnieść sobie kartki i zaznaczać na brudno, czy po prostu ją przeczytać w całości tak jak leci i ewentualnie zaznaczać przy readach, bo chyba przerzucę się na zaznaczanie przy readach i nie wiem mam wrażenie, że pokocham tą książkę nie wiem dlaczego, bo ani, wiecie, okładka do mnie nie przemawia tytuł, też jest w sumie taki trochę z czapy. Jestem ciekawa, co tu będzie w środku. Wiecie, byłabym bardziej zadowolona, gdyby to wyglądało trochę inaczej, ale generalnie jest klimat zimowy. Nie wiem, jestem strasznie ciekawa. W ogóle jeszcze chyba nigdy nie czytałam nic z tej pani, bo tu jest napisane, że Mistrzyni slow Burn Romance powraca. W ogóle nie wydaje mi się, że kiedykolwiek czytałam książkę od niezwykłego z wydawnictwa. Nie wydaje mi się, ale być może coś tutaj mieszam. Wiecie, ostatnio się rzucam na romanse, czego generalnie raczej nie robiłam. A ostatnio zaczęłam czytać i strasznie się z tego cieszę, no bo troszeczkę rozszerzam te swoje, wiecie, zainteresowania. No wiecie dobrze, że ja lubię zainteresowania. Rozszerzam swoje czytelnicze książki i gatunki. Wiecie, że ja lubię czytać o miłości i generalnie o relacjach międzyludzkich. Grzesiu, nie krzycz! Proszę! Ale um, na ogólnie czytałam romansów, bo lubiłam romanse w świecie fantastycznym, a ostatnio się rozszerzyłam na wiecie na takie zwykłe romanse i jestem strasznie jakoś taka zadowolona z tego faktu. Jakoś tak ta zima mi się po prostu bardzo jakoś tak wiecie kojarzy z takimi romansami, więc prawdopodobnie dużo ich będzie w tym miesiącu, chociaż mamy już praktycznie połowę miesiąca, a ja bardzo mało czytam, bo albo czytam e, Olor Olympus na telefonie. Albo nie czytam nic, albo coś oglądam i tak dalej. Ostatnio um, też tak średnio mam ochotę na audiobooki, chociaż aktualnie właśnie pokazywałam Wam wcześniej Słucham Siedmiu Mężów Evelyn Hugo i zostało mi niecałe 5 godzin. Trochę tego słucham, trochę czytam w e-booku i bardzo mi się ta podoba ta książka. Ja miałam książkę w tym wydaniu, ale ją sprzedałam bo zanim zaczęłam ją czytać, bo sprzedałam, stwierdziłam, że jak mi się spodoba po prostu, wiecie, że będę i tak czytała w wersji elektronicznej i jak mi się spodoba, no wejdź, to po prostu sobie zakupię tą nową w twardej oprawie, a w tym momencie wiem, że chciałabym kupić, ale nie jestem pewna, czy właśnie tą nową, czy znowu tą. Prawdopodobnie nową, bo bez sensu by kupować tą. Po prostu to wydanie mi się nie podobało. Dlatego ja je sprzedałam, więc być może pewnie, wiecie, kupię sobie to w twardej oprawie. Patrz, mamusia Januszek zrobiła na drzwi. Ładny? No, a a słodkie. No jejku, ja się widam o wianuszek. Ładnie, mam słodkie. Już jadłeś słodkie. Dobrze, zaraz ci dam, a zaraz robimy obiadek. To dam ci jednego cukierasa i idziemy robić. Nie, bo ja mam słodkę swoim zapasem na zimę. Aha, to jest od Mikołaja jak dostałeś. No dobra, to sobie weźcie coś, ale małego. Nic dużego, coś małego i ja zaraz zrobię... Obiadek. Dobra, ja już kończę. Ja już kończę tak czy siak. Dziękuję Wam za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie.